Zamek w Koninie. Warownia ta powstała w drugiej połowie czternastego wieku z inicjatywy Kazimierza Wielkiego, najpewniej w miejsce grodu spalonego w tysiąc trzysta trzydziestym pierwszym roku przez Krzyżaków. Zbudowano ją na planie prostokąta. Otoczono fosą. Od południa dochodził do niej mur miejski oraz podwójnymi wałami, przez które przerzucony był w kierunku miasta most zwodzony. We wschodnim rogu stała ośmioboczna wieża, a główny dwukondygnacyjny budynek z piwnicami stał od strony zachodniej. Brama wjazdowa prowadziła przez stojącą obok trzypiętrową budowlę. Początkowo przy północno-zachodnim boku stał gmach mieszkalny, lecz zrujnowany posłużył jako tworzywo do wznoszenia niemurowanych budynków dla mieszkańców miasta. Zamek od piętnastego wieku był siedzibą starostów konińskich. W latach tysiąc pięćset siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt trzy pół roku spędził tutaj poseł francuski, biskup Walencji Jean Montluc, promujący kandydaturę Henryka Walezego na króla Polski. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku, po wkroczeniu Szwedów, zamek został zniszczony i opuszczony, a całkowicie rozebrano go w pierwszej połowie dziewiętnastego wieku rękoma mieszkańców Konina. Fotografia za makietą przedstawia zamek ulokowany na współczesnej mapie Konina, gdyby istniał do dziś. Czy wiesz, że koniński zamek często odwiedzali królowie, między innymi Kazimierz Wielki i Władysław Jagiełło?